Sebastian, dzisiaj był mecz z gatunku, który trzeba było wygrać. Jak go skomentujesz?
No tak, na pewno był to mecz z, z drużyną z dolnej części tabeli. Nie zdobyli jeszcze punktów w tym sezonie, ale przyjechali tu powalczyć, pokazać się z dobrej strony i chcieli wygrać ten mecz.
Mhm. Dzisiaj wasza piątka otrzymała trochę więcej minut na lodzie. No ty popisałeś się doskonałą skutecznością, dwa gole.
No tak, no udało dzisiaj się zdobyć dwie bramki, pomóc drużynie w zwycięstwie. Jednak no, już zapominamy o tym meczu i myślimy o, o piątkowym z Katowicami.
No właśnie z Katowicami, które mimo że przeżywają kryzys, z pewnością nie będzie już tak łatwo.
No tak, będzie to bardzo ciężki mecz, ale jedziemy tam tylko po trzy punkty, tylko to mamy w głowie i, i wracamy z trzema punktami.
No, z pewnością pomogło ci niedawne powołanie do seniorskiej reprezentacji Polski.
No było to miłe zaskoczenie na pewno, jednak ciężko pracuję, chcę się pokazać, chcę pokazać, że to nie było przypadkowe powołanie i jeszcze tam zagoszczę.